Akt notarialny w sprawie zamiany nieruchomości położonych przy ulicy Bęczkowskiej oraz ulicy Generała Mariana Langiewicza i Wojska Polskiego podpisali przedstawiciele władz samorządowych województwa świętokrzyskiego oraz miasta Kielce. Dokumenty parafowali wicemarszałek Renata Janik, członek zarządu województwa Marek Bogusławski oraz prezydent Kielc Bogdan Wenta. To bardzo ważny krok w kierunku budowy w Kielcach Świętokrzyskiego Kampusu Laboratoryjnego Głównego Urzędu Miar, nowej siedziby Narodowego Funduszu Zdrowia oraz Świętokrzyskiego Centrum Innowacji i Transferu Technologii.
Te wszystkie decyzje, które zostały podjęte i te możliwości wymiany do lokalizacji, które w tej chwili nastąpią, pozwalają nam naprawdę po pierwsze ruszyć z ważnymi inwestycjami dla miasta, ale wszystkim także i dla regionu, dla województwa świętokrzyskiego.
Ta zmiana jest najważniejszą rzeczą, zwieńczeniem tego od kilku miesięcy, o czym mówiliśmy, czyli zamianę gruntów. To, o co zabiegaliśmy, żeby budynek NFZ-u był wybudowany na działce Langiewicza, która jest własnością samorządu województwa świętokrzyskiego, a z kolei działka Urzędu Miasta Kielce, która jest przy uczelni UJK w Kielcach, przechodzi na własność samorządu województwa, a tam zostanie wybudowany budynek Świętokrzyskiego Centrum Innowacji i Transferu Technologii, a w dalszej kolejności najważniejsza inwestycja, czyli Główny Urząd Miar, będzie mógł rozpocząć procedurę przygotowania się do rozpoczęcia inwestycji budowy laboratoriów.
GUM jako instytucja centralna, ale jako instytucja nie tylko europejska, ale i globalna. Mówimy o badaniach, mówimy także o kampusie laboratoryjnym, czyli tutaj powiązania także pod drugą uczelnię, pod Politechnikę, więc jest to chyba bardzo ważny element, nie tylko ten naukowy, nie tylko ten biznesowy, ale także ten PR-owy dla miasta, że jeżeli chodzi o miasto Kielce, o miasto wojewódzkie, o region świętokrzyski, będziemy mieli tutaj też instytucje czy przedstawicieli instytucji centralnej, jakim jest Główny Urząd Miar.
W wyniku zamiany działek województwo świętokrzyskie uzyskało prawo własności nieruchomości gruntowej położonej przy ulicy Bęczkowskiej, która zostanie przeznaczona dla Świętokrzyskiego Centrum Innowacji i Transferu Technologii w Kielcach.
Bardzo się cieszymy. Oczywiście te rozmowy między miastem a samorządem województwa trwały dosyć długo, ale chodziło nam o to, abyśmy wszystkie strony były zadowolone i rzeczywiście to miejsce nie jest przypadkowe. To miejsce jest usytuowane blisko uczelni. Chcemy, aby Świętokrzyskie Centrum Innowacji i Transferu Technologii było jednostką, która łączy biznes i naukę. I to jest bardzo ważne, że tam właśnie ten budynek, nowoczesny budynek ŚCIT-u powstanie, ale jest jeszcze bardzo ważna rzecz, którą trzeba podkreślić, to, że Uniwersytet Jana Kochanowskiego zostanie połączony z główną drogą, także jest to bardzo ważna rzecz, że uczelnia dostaje dojazd bezpośrednio z ulicy Radomskiej.